Witajcie, drodzy inwestorzy i traderzy. Z Tobą informacje i usługi analityczne System.GURU.Markets. Zacznijmy od ogólnych informacji o firmie. Jeśli to konieczne, możesz go zatrzymać. Możesz dokładnie rozważyć wszystkie parametry badanej organizacji. Teraz przeanalizujemy aktualne podstawowe wskaźniki spółki. Boeing Co, ticker BA. Przegląd opiera się na danych z dnia 2 lipca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets korporacja The Boeing Company należy do podkategorii Aviaprom. W analizie bierze udział 16 firm. Ocena ogólna badanej spółki minus 2,5 na 10 punktów. Średnia ocen w podkategorii wynosi 1 punkt. Jeśli spojrzeć na to szerzej, w kontekście całego rynku amerykańskiego jako całości, możemy zobaczyć, że średni wynik dla całego rynku wynosi 1,8 punktu. Wobec oceny ujemnej 2,5 PKT. Boeing Co. Porównując ruch ceny akcji spółki Boeing Co i podkategorii firm, widzimy, że w ciągu 12 miesięcy akcje Boeing Co wykazało 15% zmianę. 45,2% jest przeciwnych zmianom cen w tej podkategorii. Kapitalizacja rynkowa spółki Boeing Co wyceniono na 158,2 miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą 362 miliardy dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi minus 3,31 miliarda dolarów. A kapitalizacja bilansowa tej podkategorii wynosi 13 miliardów dolarów. Porównując akcje giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy następujące dane. Zajęty udział The Boeing Company w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi 43,697%. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi minus 25,746%. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej organizacji w podkategorii zła minus 1 PKT. Analizowana organizacja nie ma długów. Wynik realizacji zobowiązań finansowych przedsiębiorstwa bardzo dobry, 2 PKT. Wskaźnik wartości rynkowej spółki do zysku wynosi 0. Ze średnią dla podkategorii wynoszącą 0. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku w porównaniu do firm z podkategorii bardzo zły, minus 2 punkty.
Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 11 656 milionów dolarów. Prognozowany zysk w ciągu najbliższych 12 miesięcy ma wynieść 3053 milionów dolarów amerykańskich. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysku w porównaniu z podkategorią dopuszczająca 0 PKT. Wskaźnik ceny do sprzedaży spółki wynosi 2,3. Średnia dla podkategorii wynosi 3,5. Ocena wskaźnika wartości giełdowej spółki do przychodów na tle wskaźników z podkategorii dobra 0,5 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 69 450 milionów dolarów. Przyszłe przychody w ciągu następnych 12 miesięcy nie są znane. Ocena wskaźnika oczekiwanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii zła minus 1 PKT. Marginalizacja wynosi minus 16,8%, przy średniej w podkategorii minus 10,4%. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby pracowników w poszczególnych podkategoriach wynosi 63,146%, co stanowi 45% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika spółki wynosi 920 tysięcy dolarów. Natomiast w przypadku podkategorii kwota ta wynosi 1329 tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra 0,5 PKT. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika wynosi minus 67,8 tysiąc dolarów. Ze średnią dla podkategorii minus 39,9 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus 0,5 PKT. Wartość sprzedaży przypadająca na jednego pracownika organizacji wynosi 404 tysiące dolarów. W podkategorii 384 tysiące dolarów. Ocena sprzedaży przypadająca na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dostateczna minus 0,5 PKT. Akcje wystawione na sprzedaż wynoszą 2,1%, przy średniej dla tej podkategorii wynoszącej 2,8%. Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje poziom 58% dla firmy The Boeing Company, podczas gdy w tej podkategorii poziom ten wynosi około 60%. Aktualna cena akcji spółki wynosi około 210 dolarów. Konsensus szacunków ceny akcji spółki wynosi około 226 dolarów.
Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje publicznie akceptowane w danym sezonie przez system informacyjno-odniesieniowy oceny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy zapasów The Boeing Company system informacyjno-odniesieniowy oceny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj zamówienia, ponieważ ten film jest recenzją. Dziękuję Wam wszystkim bardzo za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets.